Siema, ja jestem Michał, witam was na kanale Po prostu Klocki. Dokładnie wczoraj, w momencie kiedy nagrywam to dzisiaj, ale w momencie kiedy wy to oglądacie, no to już wczoraj, wyszedł nowy katalog LEGO na drugą połowę roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jest on od czerwca, od grudnia, a wyszedł pierwszego lipca, czyli miał miesięczne opóźnienie. Niektórzy mówią, że to z powodu tego, że musieli drukować nowe ceny, bo jak wiemy we wrześniu mamy podwyżkę cen. Ale nie wydaje mi się, bo jak za chwilę zajrzymy sobie do katalogu, to zauważycie, że nie ma tam cen, co świadczy o tym, że podwyżek może być tylko i wyłącznie więcej. Na okładce mamy głównie Harry'ego Pottera, ale mamy też City, Technic i Friends, więc bez żadnego przedłużania zajrzyjmy już do środka tego katalogu. Tutaj mamy spis treści, dalej mamy serię LEGO Duplo, to tutaj myślę, że nie ma za dużo co omawiać, więc tak szybko sobie to tylko przelecimy. Chociaż tutaj fajne są te wszystkie zwierzątka Duplo, o tutaj już nie było Duplo, tylko jest seria Disney. Tutaj mamy dwie nowości chyba, chyba że ten kamper też jest nowością, w sumie nie wiem. Czyli takie wesołe miasteczko oraz zamek. Zamek prezentuje się naprawdę całkiem spoko, w szczególności ten nadruk tutaj. Jest to coś fajnego dla młodszych, ale raczej nie planuję nic zakupić z tej serii. Dalej mamy jakiś darmowy bilet Legolandu dla dziecka i Lego Marvel Spidey Amazing Friends. Tutaj też nic raczej ciekawego przynajmniej dla mnie nie widzę. Z LEGO Classic chyba nie ma żadnych nowości, ani też w sumie nic, co by mnie interesowało. Dalej mamy LEGO Disney, czyli serię, która również raczej do mnie nie trafia i którą raczej sobie tak szybciutko przewiniemy, podobnie jak zresztą LEGO Friends. Chociaż akurat z LEGO Friends tutaj ta nowość jest naprawdę fajna, czyli ta ciężarówka do recyklingu. Jest ona naprawdę fajna i coś takiego mogłoby być w wersji LEGO City, czyli w wersji nie takiej kolorowej. Dalej mamy dalsze Friendsy. Tutaj jest fajny ten samochód kuriera, to mi się akurat naprawdę podoba. Naprawdę LEGO Friends idzie w coraz lepszą stronę, ale nadal nie jest to dla mnie fajna seria. Dalej mamy informację, że kolejna seria figurek po Muppetach będzie we wrześniu, a seria Muppet prezentuje się tak. Tutaj chyba nie ma figurki, którą bym bardzo chciał, oprócz może tego tutaj czerwonego potworka. LEGO Dots, tutaj jest kilka nowości, na przykład tutaj mam pierwsze pokazane, tutaj też są jakieś nowości. Fajna jest na pewno ta tablica, no a tak to to chyba raczej nic nie ma takiego fajnego, chociaż jest nalepka jakaś, czegoś takiego wcześniej nie było, jakaś naszywka. To akurat wydaje się całkiem spoko. Dalej mamy dalszą część Dotsów, no i LEGO Creator, czyli już naprawdę fajniejsze zestawy. Mamy tutaj między innymi średniowieczny zamek oraz statek wikingów, czyli dwa zestawy, które się przypuszczalnie będą najlepiej sprzedawać, bo poruszają one naprawdę fajne i poszukiwane przez fanów LEGO tematy.
Jednak, aczkolwiek ja nie planuję zakupić żadnego z nich. Natomiast planuję zakupić ten tutaj diabelski młyn. Jak dla mnie prezentuje się on naprawdę fajnie. Wiadomo, kiedyś były większe diabelskie młyny i to prezentowało się jeszcze lepiej, ale ten wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Mam tutaj też sklep z kluskami w Śródmieściu. Fajny kolejny mini budynek z LEGO Creator, ale raczej nie jest to mój faworyt. Dalej mamy statek piratów, czyli też zestaw, który bardzo dobrze się sprzedaje. I chyba już nowości z LEGO Creator nie ma, ale jeszcze tak dodam, że tego tygrysa też chciałbym sobie kiedyś zakupić, chociaż nie jest to mój priorytet. Dalej mamy Minionki. Swoją drogą niedawno wyszedł nowy film z Minionków, chyba właśnie wychodzi, nawet chyba też wczoraj wyszedł. Tutaj akurat nic mnie nie interesuje, natomiast tutaj mamy ten serial, właściwie film oparty na bazie Astralu i tutaj już na pewno chciałbym sobie zakupić ten statek. Swoją drogą mam napisane, że jest to nowość, ale nie mam napisane, czy jest to nowość sierpień, wrzesień, jak to zazwyczaj bywa. Dalej mamy Super Mario, czyli kolejny nowy zestaw startowy, którego chyba wcześniej nie było. Dokładnie tak, jest to nowość sierpień, czyli już będą trzy zestawy startowe. Jest to naprawdę coś fajnego, aczkolwiek ja raczej nie planuję nic zakupić. No i moja ulubiona seria, czyli Lego City, chyba ulubiona, bo staje się ona coraz gorsza. Mamy tutaj dwie nowości, czyli kalendarz adwentowy, tutaj tak może trochę przybliżę, bo jeszcze lepszych zdjęć tego kalendarza nie ma, przynajmniej w katalogu. No i mamy jeszcze ten sklep spożywczy, który mi się naprawdę podoba i który na pewno sobie zakupię. Natomiast kalendarz to pewnie też gdzieś w okolicy grudnia wpadnie w moje ręce. Tutaj chyba nic nowego nie ma, znaczy właściwie nic, interesu- nic interesującego mnie, bo nowości tutaj są na obydwu stronach. Są fajne te pętle, ale raczej to do mnie nie przemawia. Tutaj mamy dalej motorki. Nie ma tutaj najfajniejszego motorka, czyli motorka z wanną, który też jest nowością, pewnie wiecie, o jaki mi chodzi. No i dalsze Lego City, tutaj mamy Lego City Farma. No i z tego, co tutaj jest, to szczerze powiedziawszy chciałbym sobie wszystko zakupić z tej podserii Farma, bo wygląda to naprawdę dobrze. Część rzeczy trochę lepiej, część trochę gorzej, jak na przykład ten zestaw cztery plus, ale jego z kolei nadrabiają te wszystkie zwierzątka, także raczej sobie zakupię wszystkie te zestawy. No i dalej mamy serię kosmiczną, no i straż pożarną, czyli coś, co w sumie już mnie aż tak nie kręci. Policja, czyli chyba najbardziej taki przerobiony temat w Lego City. No i tutaj mamy już, nie mamy nowości, ale mamy fajne zestawy, takie jak na przykład ten dźwig, czy transport helikoptera ratunkowego. To są sety, które na pewno chcę sobie zakupić. Podobnie zresztą ten samolot pasażerski. Jeszcze tutaj widzę, mamy ekspresowy pociąg pasażerski, który posiada fajne nowe drzwi. No i jest to w sumie coś fajnego, jest to inny pociąg niż do tej pory wychodził, ale do mnie on aż tak chyba nie przemawia. Chociaż nie wykluczam, że może kiedyś go zakupię, ale chyba raczej nie.
Dalej mamy Lego Ninjago, czyli seria, na której się za bardzo nie znam, ale coś tam może wam o niej powiem, jak na przykład to, że ten smok mi się nawet podoba. Dalej tyle mamy chyba nowości, jeszcze tutaj, no i tutaj już mamy starsze zestawy. Dalej Ninjago, tutaj jeszcze starsze zestawy, no i przechodzimy pomału do Jurassic World. Tutaj chyba nowości nie ma, przynajmniej tak mi się wydaje, bo zazwyczaj nowości są na początku danej serii. Dokładnie tak. No i Harry Potter, fajne są te wszystkie takie zestawy z magicznymi stworami jakimiś. Wygląda to naprawdę dobrze, zwłaszcza że są one względnie tanie. Mamy jeszcze kalendarz z Harry'ego Pottera, już chyba od dwóch lat takie wychodzą, ten będzie trzeci. Dalsze rozbudowywania Hogwartu, wygląda to naprawdę dobrze. Batman, czyli też seria, która mnie aż tak nie interesuje. Co swoją drogą dziwne, że na Batmana mamy tylko jedną stronę. Dalej mamy tutaj zestawy z Marvela. Ten Groot wygląda naprawdę dobrze, naprawdę mi się podoba. Dalej mamy już starsze zestawy, tak one się prezentują. I przechodzimy do Speed Champions, czyli chyba mojej drugiej ulubionej serii. No i tutaj wam mogę powiedzieć, że chciałbym sobie zakupić wszystko, dokładnie wszystko, co widzicie tutaj na tych dwóch stronach. Z tym, że te dwa zestawy, czyli Lambo oraz Lotusa już mam. Dalej mamy Minecraft. To z Minecrafta, pomimo tego, że dosyć często w niego gram, nie mam za wiele zestawów. Ale wyglądają one naprawdę przyzwoicie. No i Star Warsy, czyli też seria, której raczej nie zbieram, aczkolwiek nie wykluczam, że jakiś zestaw kiedyś do mnie wpadnie, na przykład ten Yoda czy Baby Yoda. One wyglądają naprawdę dobrze. No i mamy nowości z Technika, które mi się naprawdę podobają. Dźwig z chwytakiem, helikopter ratunkowy Airbus. Chociaż bardziej mi się podoba ten dźwig z chwytakiem, chociaż zarówno ten helikopter ratunkowy też jest super. Dalej mamy starsze zestawy, ale tutaj też wam powiem, co bym jeszcze sobie chciał uzupełnić, czyli tego Jeepa, tutaj John Deere'ka, tą ładowarkę teleskopową, koparkę. No muszę tych zestawów sobie trochę ponadrabiać, bo trochę mam braków. Tutaj jeszcze chciałbym sobie Forda Mustanga i Formułę E zakupić. Dalej mamy już nieco większe zestawy, na przykład ten holownik, którego recenzję możecie teraz sobie kliknąć. I chyba tutaj tyle, bo już dalej przechodzimy do tych zestawów bardziej przeznaczonych dla dorosłych. Tutaj akurat były Star Warsowe jeszcze, tutaj mamy już jakieś serie botaniczne.
I jeszcze mamy Architecture, tutaj nowością jest ta piramida. No i ja dalej będę polował na tą Statuę Wolności, bo już jej zakup odwlekam dość długo w czasie, a wygląda naprawdę dobrze. No i mamy jeszcze tutaj serię Art i chyba zakończenie katalogu, bo jest to reklama Lego House, więc obstawiam, że dokładnie tak jest tutaj koniec katalogu. Także no powiem wam, że katalog jest naprawdę spoko, minusem jest brak cen. Napiszcie w komentarzach, jakie zestawy wy chcecie sobie zakupić, a jakie nie. Dziękuję wam za oglądanie, no i cześć.